Gdy mówimy o luksusie, prowokacji i błyskotliwej autopromocji w polskim showbiznesie, jedno nazwisko zawsze pojawia się na pierwszym miejscu. Kuba Wojewódzki. Dziennikarz, satyryk, juror, kolekcjoner samochodów, właściciel restauracji i bez wątpienia jeden z najbardziej rozpoznawalnych ludzi w Polsce. W 2025 roku jego nazwisko wciąż budzi emocje. Jedni go uwielbiają, inni nienawidzą, ale nikt nie pozostaje obojętny. To, co zaczęło się jako prowokacyjna kariera w radiu i telewizji w latach 90., dziś przekształciło się w prawdziwe imperium medialno-biznesowe. Wojewódzki to już nie tylko showman, to marka, styl życia, synonim luksusu i nieustannego buntu wobec przeciętności. Zanim Kuba stał się tym, kim jest dziś, królem TVN-u, arystokratą kontrowersji, jak sam o sobie mówi, przeszedł długą i pełną zwrotów drogę. Zaczynał w radiu w latach 80., kiedy w Polsce nie było jeszcze mediów społecznościowych, a show biznes dopiero raczkował. W tamtym czasie jego poczucie humoru, sarkazm i intelektualna złośliwość były czymś świeżym, a zarazem szokującym. Kiedy w latach 2000 trafił do telewizji z własnym programem, Polska nie była na to gotowa. Jego sposób prowadzenia rozmów, balansujący między inteligencją a bezczelnością, natychmiast podzielił widzów. Ale to właśnie ten styl uczynił go ikoną. Wojewódzki nie tylko zadawał pytania, on stawiał diagnozy. Nie bał się mówić o hipokryzji, o sztuczności mediów, o próżności polityków i artystów. Dzięki temu zyskał miano polskiego Howarda Sterna, prowokatora, który zamiast uspokajać, woli podsycać emocje. W każdym wywiadzie było coś więcej niż rozmowa. To był pojedynek osobowości, pojedynek ego. Wbrew pozorom, Kuba Wojewódzki nigdy nie był typem człowieka, który gonił za pieniędzmi. Sam wielokrotnie powtarzał, że bogactwo jest tylko efektem robienia tego, co się kocha, a nie celem samym w sobie. Ale kiedy robisz to, co kochasz i robisz to dobrze, pieniądze przychodzą same. Według szacunków branżowych w 2025 roku majątek Kuby Wojewódzkiego przekracza 60 milionów złotych, co czyni go jednym z najbogatszych dziennikarzy w Polsce. Jego dochody pochodzą nie tylko z telewizji, ale także z inwestycji, restauracji, nieruchomości i współprac z markami luksusowymi. Każdy z tych elementów tworzy coś, co można nazwać wojewódzki lifestyle, mieszankę ironii, elegancji i prowokacji. Jego warszawska willa to nie tylko dom, to manifest stylu i niezależności.
Położona w jednej z najbardziej prestiżowych dzielnic stolicy, w otoczeniu zieleni i ciszy, stoi za wysokim murem, który chroni prywatność jednego z najbardziej rozpoznawalnych ludzi w kraju. Z zewnątrz przypomina nowoczesną rezydencję o minimalistycznej architekturze, beton, szkło, stal, zieleń. Ale wewnątrz kryje się świat artysty, który uwielbia kontrasty. Ściany zdobią grafiki Banksiego, czarno-białe fotografie, a w salonie dominuje fortepian Steinwaya i skórzana kanapa w stylu Bauhaus. Każdy detal został zaprojektowany przez samego Kubę i jego przyjaciół architektów. W wywiadach powtarza, że dom musi oddychać razem z tobą. I rzeczywiście ta przestrzeń oddycha luksusem, ale nie przepychem. Nie ma tu pozłacanych ram, kryształowych żyrandoli, ani zbędnych ozdób. Jest światło, przestrzeń i spokój. To, czego Wojewódzki najbardziej potrzebuje po intensywnym życiu publicznym. W ogrodzie stoi mały domek gościnny, w którym często przebywają jego przyjaciele. Muzycy, artyści, ludzie mediów. Jak sam mówi, to azyl dla wolnych dusz. Jednym z najbardziej znanych aspektów życia Kuby Wojewódzkiego jest jego kolekcja samochodów. Od zawsze był miłośnikiem motoryzacji, ale nie dla pokazania statusu, tylko dla czystej przyjemności z jazdy. W jego garażu stoją prawdziwe perły. Od klasycznych Porsche 911 przez Ferrari F8 Tributo po elektryczne Tesla Plaid. Ale są tam też auta, które nie pojawiają się w żadnych katalogach, limitowane edycje, sprowadzone z Niemiec, Włoch i Japonii. Każdy samochód ma swoją historię. Jego pierwsze Porsche kupił, gdy miał 33 lata, za pierwsze poważne pieniądze z telewizji. To był moment, w którym poczułem, że spełniłem marzenie chłopaka z Gdańska. Ale to też był moment, w którym zrozumiałem, że nie chodzi o samochód. Chodzi o drogę. Od tamtej pory Kuba kolekcjonuje nie tylko auta, ale też wspomnienia związane z nimi. Każda podróż, każdy dźwięk silnika to dla niego czysta emocja. Na swoim Instagramie często pokazuje zdjęcia swoich pojazdów, ale zawsze z nutą ironii. W jednym z postów napisał: Nie kupuję samochodów, by ludzie patrzyli. Kupuję je, by czuć, że jeszcze żyję. Wielu widzów zna go z telewizji, ale mało kto wie, że Kuba Wojewódzki to również bardzo sprawny przedsiębiorca. Współwłaściciel popularnych restauracji, inwestor w nieruchomości i współautor projektów medialnych. Wszystko to czyni go jednym z najbardziej wszechstronnych ludzi w branży. W 2019 roku otworzył w Warszawie restaurację Niewinni Czarodzieje 2.0, która natychmiast stała się miejscem kultowym. Łączy klimat lat 60. z nowoczesnym designem i kuchnią światową.
To nie jest tylko lokal gastronomiczny, to klub towarzyski, artystyczny azyl, przestrzeń, w której spotykają się ludzie mediów, muzyki i sztuki. W 2025 roku Kuba planuje otwarcie kolejnej restauracji w Trójmieście, tym razem z nutą śródziemnomorską, inspirowaną jego podróżami do Włoch i Hiszpanii. Ale nie tylko gastronomia. Wojewódzki inwestuje także w technologie i nieruchomości. W jego portfelu znajdują się udziały w kilku startupach medialnych oraz luksusowe apartamenty w Sopocie i Lizbonie. Mówi o sobie pół żartem, pół serio. Nie jestem milionerem. Jestem romantykiem, który ma milion powodów, by żyć po swojemu. Dla Kuby Wojewódzkiego muzyka zawsze była czymś więcej niż tłem. To część jego tożsamości. Zanim został dziennikarzem, był związany ze sceną rockową. Do dziś utrzymuje przyjaźnie z muzykami takich zespołów jak T-Love, Hey, Myslovitz czy Perfect. W jego domu nie brakuje płyt winylowych. Kolekcja liczy ponad 3000 egzemplarzy, od klasyków jazzu po rzadkie wydania rockowe. Muzyka to mój wehikuł czasu. Każda płyta to emocja, do której mogę wrócić, kiedy świat mnie męczy. Często zaprasza artystów do swojego programu. Nie po to, by robić im PR, ale by rozmawiać o sensie twórczości. Nie pyta o plotki, tylko o emocje. I może właśnie dlatego jego rozmowy z muzykami są tak autentyczne, bo sam jest jednym z nich. Wojewódzki nigdy nie próbował dopasować się do oczekiwań innych. Nie należy do żadnych partii, nie podpisuje się pod żadną ideologią. Jego jedyną doktryną jest wolność. Wolność słowa, wyboru, ekspresji. W 2025 roku, mimo że ma już ponad 60 lat, wciąż zachowuje młodzieńczą energię. Jeździ sportowymi samochodami, prowadzi talk show, inwestuje w nowe projekty, a jednocześnie znajduje czas na podróże i refleksję. W jednym z wywiadów powiedział: Nie mam dzieci, ale mam wolność. I to jest moje dziecko. To zdanie doskonale oddaje jego filozofię życia. Być wiernym sobie, niezależnie od tego, co myślą inni. Kiedy wchodzisz w świat Kuby Wojewódzkiego, szybko uświadamiasz sobie jedno. Tam nie ma przypadkowych gestów. Każde słowo, każda mina, każda decyzja jest świadomą częścią spektaklu, który trwa od ponad 3 dekad. To teatr życia, w którym Wojewódzki gra jednocześnie wszystkie role: błazna, filozofa, buntownika i romantyka. W 2025 roku ten spektakl trwa nadal, ale jego ton jest dojrzalszy, bardziej refleksyjny. Kuba wciąż błyszczy, jednak nie tylko światłem reflektorów, lecz także wewnętrznym spokojem człowieka, który już niczego nie musi udowadniać. Od zawsze był mistrzem kontrowersji. W czasach, gdy inni bali się mówić, on mówił za głośno.
Gdy inni milczeli, on prowokował. I choć wielu krytyków zarzucało mu cynizm, Wojewódzki nigdy nie był wyłącznie prowokatorem dla prowokacji. Za jego ostrym językiem kryła się diagnoza współczesności, a pod warstwą ironii głęboka obserwacja człowieka. W 2025 roku jego styl się nie zmienił, ale ton tak. Dziś częściej niż kiedyś mówi o przemijaniu, o pokorze wobec czasu, o potrzebie dystansu. W jednym z odcinków swojego programu powiedział: Kiedyś chciałem, żeby mnie słuchano, dziś chcę, żeby mnie rozumiano. To zdanie było jak symbol przemiany. Kuba, który dawniej śmiał się z rzeczywistości, dziś potrafi się z niej śmiać i nad nią zatrzymać. Kuba Wojewódzki nigdy nie był typem człowieka, który potrafi długo siedzieć w jednym miejscu. W jego życiu podróże to nie luksus, to konieczność. To sposób na oddychanie, na reset, na odnalezienie inspiracji. W ciągu ostatnich lat odwiedził niemal każdy kontynent. Jego ulubione kierunki? Włochy, Japonia, Kuba, Islandia i Kalifornia. Każde z tych miejsc daje mu coś innego. We Włoszech estetykę, w Japonii dyscyplinę, na Kubie dystans do rzeczywistości, w Islandii ciszę, w Kalifornii przypomnienie, że marzenia są po to, by je realizować. W rozmowach przyznaje, że im więcej podróżuje, tym mniej potrzebuje. Kiedyś chciałem mieć wszystko, dziś chcę tylko mieć czas. W 2025 roku spędza więcej tygodni poza Polską niż w Warszawie. Zdarza się, że nagrywa odcinki programu zdalnie, a montaż odbywa się w jego włoskiej posiadłości. Jego Instagram to nie pokaz mody, lecz fotograficzny dziennik życia. Nieprzypadkowe kadry, przemyślane opisy, zawsze z nutą ironii. Każde zdjęcie to opowieść o samotnym spacerze po ulicach Tokio, o zachodzie słońca nad Capri, o rozmowie z przypadkowym kelnerem w Madrycie. Choć jego życie wygląda jak sen, jest w nim także cień. Kuba Wojewódzki nigdy nie ukrywał, że samotność to jego cena za wolność. Nie ma żony, nie ma dzieci, ma siebie. To wybór, nie przypadek. Wielu próbowało zrozumieć jego decyzję. W jednym z wywiadów wyznał: nie potrzebuję nikogo, kto powie mi, że jestem ważny. Wiem to sam, ale czasem chciałbym, żeby ktoś był obok i nie musiał nic mówić. Te słowa poruszyły tysiące jego fanów, pokazały człowieka za maską ironii, wrażliwego, dojrzałego, zmęczonego wieczną grą. Niektórzy twierdzą, że jego największym przeciwnikiem jest czas, że w głębi duszy Kuba boi się tego, co nieuniknione, przemijania. Ale on sam mówi inaczej. Nie boję się starości, boję się, że przestanę być ciekawy świata. Dlatego wciąż czyta, uczy się, obserwuje.
Dla niego życie to nie zestaw obowiązków, ale niekończący się projekt artystyczny. Nie sposób mówić o Kubie bez wspomnienia o jego relacjach. Przez lata media prześcigały się w plotkach o jego partnerkach, od znanych aktorek, przez modelki, po tajemnicze kobiety spoza showbiznesu. Ale on sam zawsze powtarzał: nie kolekcjonuję kobiet, kolekcjonuję emocje. Najbardziej znany był jego związek z Anną Muchą. Burzliwy, pełen pasji, z humorem i napięciem. Byli jak ogień i woda, jak dwoje ludzi, którzy kochają się równie mocno, jak się ranią. Po latach, mimo rozstania, nadal łączy ich przyjaźń i wzajemny szacunek. Później były inne kobiety, mniej znane, bardziej prywatne, ale żadna nie zdołała zatrzymać go na stałe. Dziś mówi o tym z dystansem. Miłość jest piękna, ale ma krótki termin przydatności. Wolność nigdy. Niektórzy uznają to za cynizm, inni za realizm, ale jedno jest pewne. Kuba to człowiek, który potrafi kochać, tylko nie potrafi rezygnować z siebie. Choć jego talk show wciąż bije rekordy popularności, Wojewódzki coraz częściej dystansuje się od telewizji. Twierdzi, że świat mediów przestał być miejscem wolnej myśli. Stał się produktem, w którym autentyczność ustępuje przed klikalnością. Kiedyś telewizja była teatrem słowa. Dziś jest cyrkiem obrazków. Dlatego coraz częściej inwestuje w projekty niezależne, podcasty, platformy streamingowe, autorskie rozmowy w sieci, w których wraca do tego, co zawsze było jego siłą, autentycznej rozmowy o człowieku. Mimo to jego obecność w telewizji wciąż ma magnetyczny urok. Widzowie nie wiedzą, czy się śmiać, czy obrażać, ale zawsze oglądają. I to jest jego sekret. Choć nigdy nie chciał być nauczycielem, nie da się ukryć, że dla młodego pokolenia dziennikarzy jest wzorem odwagi i autentyczności. Na uczelniach medialnych cytuje się jego wypowiedzi, analizuje sposób prowadzenia rozmów, a młodzi prowadzący przyznają, że bez niego nie byłoby nowoczesnej publicystyki w Polsce. Ale Kuba nie traktuje siebie jak autorytetu. Nie uczę, pokazuje, że można inaczej. To jego motto, nie tylko zawodowe, ale życiowe. Zamiast dawać gotowe odpowiedzi, prowokuje pytania, bo według niego pytanie jest ważniejsze niż odpowiedź. Po latach chaosu, głośnych premier i medialnych afer, jego dom stał się miejscem wyciszenia. Tam nie ma hałasu, nie ma kamer, nie ma presji. Jest cisza, muzyka i kilka bliskich osób. Wieczorami często siada w fotelu z książką, czasem z lampką whisky i słucha jazzu, Coltrane'a, Milesa Davisa, Herbiego Hancocka. Jak sam mówi, kiedy świat wariuje, Tylko muzyka potrafi mnie uratować. Ten spokój nie jest ucieczką. To świadomy wybór. Wojewódzki nie potrzebuje już braw. Wystarczy mu echo własnych myśli. Kuba Wojewódzki ma w sobie coś paradoksalnego. Z jednej strony mądrość człowieka, który widział i przeżył wszystko, z drugiej energię chłopca, który wciąż się bawi światem. Lubi żartować, prowokować i grać ze słowami, ale za tą maską ironii kryje się wielka czułość i wrażliwość, którą dostrzegają tylko nieliczni. Jeden z jego przyjaciół powiedział kiedyś: Kuba jest jak kameleon, zmienia kolory, ale nigdy nie traci własnej skóry. I to prawda. Potrafi być poważny i błazeński, samotny i towarzyski, bogaty i pokorny jednocześnie. To połączenie sprzeczności czyni go postacią fascynującą, nie tylko dla mediów, ale dla samego życia. Kiedy patrzymy na Kubę Wojewódzkiego z zewnątrz, widzimy człowieka sukcesu, błyskotliwego dziennikarza, gospodarza popularnego programu, właściciela sportowych samochodów i willi z widokiem na morze. Ale za tą fasadą kryje się człowiek, który mimo pozornej niezależności i ironicznego uśmiechu, coraz częściej zadaje sobie pytanie o sens tego wszystkiego. W roku 2025 Kuba ma 61 lat i choć wciąż żartuje, że wiek to tylko liczba, coraz częściej w jego oczach pojawia się cień refleksji. W ostatnich wywiadach Wojewódzki przyznaje, że życie w luksusie to nie wszystko. Zawsze byłem samotnym wilkiem. Kiedyś myślałem, że to siła. Dziś wiem, że to czasem przekleństwo, powiedział w jednym z programów radiowych. W 2025 roku wciąż prowadzi swoje audycje, zaprasza gwiazdy, śmieje się, prowokuje, ale gdy światła kamer gasną, zostaje cisza. Cisza, która przypomina mu, że nawet najbardziej prestiżowe samochody i najpiękniejsze kobiety nie są w stanie wypełnić pustki w sercu. Jego willa w Konstancinie to nie tylko symbol bogactwa. To miejsce, w którym zgromadził całe swoje życie. Trofea, zdjęcia, pamiątki z programów, nagrody, ale też listy, które nigdy nie zostały wysłane. W jednym z pokoi stoi pianino, które, jak mówi, kiedyś miało być prezentem dla niej. Zapewne chodzi o Annę Muchę, jego dawną miłość, z którą łączył go burzliwy, ale intensywny związek. Czasem wieczorem siadam i gram kilka nut. Wtedy przypominam sobie, że szczęście nie zawsze jest głośne. Czasem jest ciche i ucieka niezauważone.
Mówił w jednym z wywiadów. Ta nostalgia przenika jego życie coraz bardziej. Mimo że wciąż występuje publicznie, mimo że jego Instagram jest pełen zdjęć z podróży i wydarzeń, to prywatnie Kuba jest coraz bardziej introwertyczny. Niektórzy znajomi mówią, że stał się bardziej duchowy. Zaczął interesować się filozofią wschodnią, medytacją, a nawet samotnymi wyjazdami w góry. Nie potrzebuję już aplauzu, wyznał przyjacielowi. Potrzebuję spokoju. To właśnie te kontrasty sprawiają, że Wojewódzki pozostaje tak fascynującą postacią. Z jednej strony buntownik, prowokator, człowiek, który nigdy nie bał się mówić tego, co myśli. Z drugiej wrażliwy artysta, który całe życie próbował zrozumieć siebie. Luksusowy styl życia, którym tak często epatuje, jest być może formą ochrony, zbroją, za którą ukrywa to, co naprawdę czuje. Kiedyś powiedział: ludzie mnie kochają, bo mówię to, czego oni nie mają odwagi powiedzieć, ale też mnie nienawidzą, bo mówię im prawdę o nich samych. Ta zdolność do balansowania na granicy szczerości i prowokacji to jego największy dar, ale też przekleństwo. Bo z biegiem lat staje się coraz trudniej oddzielić scenicznego Kubę od prawdziwego człowieka, który codziennie budzi się bez kamer. W 2025 roku jego majątek szacowany jest na ponad 60 milionów złotych. To suma, która obejmuje nieruchomości, samochody, udziały w firmach medialnych i inwestycje. Ale kiedy w jednym z wywiadów zapytano go, czy czuje się szczęśliwy, odpowiedział: mam wszystko, o czym marzyłem, oprócz jednej rzeczy, kogoś, kto by ze mną to dzielił. Ta odpowiedź była bardziej szczera niż cokolwiek, co powiedział w swojej karierze. Pokazała człowieka, który przez lata budował imperium, ale którego dusza wciąż szuka prawdziwego kontaktu. Wielu jego fanów zaczęło wtedy inaczej go postrzegać. Nie jako celebrytę z ego większym niż jego willa, ale jako człowieka, który mimo sukcesu wciąż tęskni za prostotą. W jednym z ostatnich podcastów powiedział wręcz: luksus to dziś nie pieniądze, tylko czas i spokój. I miłość, jeśli się ją znajdzie. Miłość zawsze była tematem przewodnim jego życia. Choć związki z pięknymi kobietami były częścią jego legendy, to żadna nie przetrwała próby czasu. Paulina, Anna, Renata, wszystkie zostawiły w nim ślad. Ale dziś mówi o nich bez goryczy. Każda z nich nauczyła mnie czegoś o mnie samym. I każda pokazała mi, jak trudno jest kochać człowieka, który kocha bardziej siebie niż innych. W 2025 roku pojawiły się plotki o nowej kobiecie w jego życiu, młodszej dziennikarce, którą poznał w jednym ze swoich programów. Ale Kuba w typowy dla siebie sposób nie potwierdził ani nie zaprzeczył.
Niech ludzie mają o czym pisać, zażartował. Ale ci, którzy go znają, wiedzą, że za tym uśmiechem kryje się coś więcej. Może nadzieja, że jeszcze nie wszystko w życiu zostało powiedziane. Kiedy gasną światła studia, a ostatni gość opuszcza kanapę w jego programie, pozostaje cisza. W tej ciszy Kuba Wojewódzki siada sam, czasem z kieliszkiem wina, czasem z książką, a czasem tylko z własnymi myślami. Patrzy w przestrzeń i zadaje sobie to samo pytanie, które zadają sobie miliony ludzi. Czy jestem naprawdę szczęśliwy? To pytanie, które nie ma ceny, tak jak nie ma odpowiedzi zapisanej na kartach kontraktu czy w wartościach giełdowych. W ciągu swojej kariery przeszedł drogę od buntownika, który drwił z autorytetów, po człowieka, który sam stał się ikoną kultury masowej. Był komentatorem, satyrykiem, prowokatorem i wzorem niezależności. A jednak im więcej osiągał, tym bardziej odkrywał, że sukces bez sensu jest jak dom bez ciepła, pełen przestrzeni, ale pusty w środku. W 2025 roku Kuba nie jest już tylko nazwiskiem w telewizji. Jest symbolem pokolenia, które dorastało razem z nim. Pokolenia, które nauczyło się śmiać, myśleć i marzyć, słuchając jego sarkastycznych, a czasem brutalnie szczerych komentarzy. Ale dziś, po latach, Wojewódzki mówi mniej o świecie, a więcej o sobie. O tym, że prawdziwa odwaga to nie prowokacja, to szczerość wobec samego siebie. Mówi, że najbardziej luksusową rzeczą, jaką posiada, nie jest Ferrari, lecz cisza, której musiał się nauczyć. Cisza, w której zrozumiał, że każdy człowiek, nawet ten z milionami na koncie, pragnie tego samego, by być kochanym, rozumianym i zapamiętanym nie za to, co ma, ale za to, kim jest. Kuba Wojewódzki przez lata uczył Polaków, jak nie bać się mówić prawdy. Teraz uczy nas, jak nie bać się milczenia. Jego życie to przypowieść o tym, że luksus nie zawsze równa się szczęściu, a sukces bez emocji traci smak. W jednym z ostatnich wywiadów powiedział: wszystko, co kupiłem, z czasem straciło wartość, ale ludzie, których naprawdę kochałem, są wciąż we mnie. To zdanie, wypowiedziane przez człowieka, który całe życie uchodził za cynika, brzmi jak wyznanie. I może dlatego tak wielu jego fanów widzi dziś w nim nie tylko gwiazdora, ale człowieka, który wreszcie zrzucił maskę. Jego willa, samochody, zegarki i podróże są wciąż częścią jego świata, ale już nie jego tożsamości. Prawdziwy Kuba to ten, który potrafi powiedzieć: nie wiem wszystkiego, popełniłem błędy, ale wciąż szukam siebie. Ta przemiana, ta dojrzałość to właśnie czyni jego historię uniwersalną, bo w każdym z nas Jest trochę Kuby Wojewódzkiego, buntownika, który chce być wolny, ale też człowieka, który tęskni za bliskością. W świecie, w którym sława trwa kilka sekund, a emocje sprzedaje się jak towar, Kuba wciąż świeci własnym światłem. Nie dlatego, że jest głośny, ale dlatego, że potrafił przetrwać w telewizji, w radiu, w kulturze, ale przede wszystkim w sercach ludzi. I choć w 2025 roku coraz częściej mówi o emeryturze, o potrzebie spokoju, o odpuszczaniu, to paradoksalnie nigdy nie był bardziej obecny. Bo jego historia to nie tylko biografia celebryty, to opowieść o dojrzewaniu mężczyzny, który całe życie chciał udowodnić światu swoją wyjątkowość, a teraz po prostu chce być sobą. Jego śmiech nadal rozbrzmiewa w eterze, jego komentarze nadal budzą emocje, ale dziś są w nich cieplejsze nuty. Może dlatego, że zrozumiał coś, co wielu z nas odkłada na później, że życie nie trwa wiecznie, a szczęście nie przychodzi z tytułem, lecz z człowiekiem. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że historia Kuby Wojewódzkiego poruszyła cię bardziej, niż przypuszczałeś. Może widzisz w niej kawałek własnej drogi, chwilę, gdy sukces nie przyniósł radości, albo moment, gdy zrozumiałeś, że to, czego naprawdę potrzebujesz, nie mieści się w portfelu. Właśnie dlatego tworzymy ten kanał. Nie tylko po to, by opowiadać o życiu gwiazd, ale by odkrywać człowieka za sławą. Bo każda historia, nawet ta najbardziej błyszcząca, ma swój cień. A w tym cieniu kryją się emocje, lęki, marzenia i prawda, której nie widać w telewizji. Chcemy, byś był częścią tej podróży, świadkiem i towarzyszem w odkrywaniu ludzkich historii, które uczą, wzruszają i inspirują. Jeśli czujesz, że to, co przeczytałeś, zostawiło w tobie coś więcej niż tylko ciekawość, zostaw komentarz. Napisz, co myślisz o Kubie Wojewódzkim, o jego drodze, o życiu w świetle reflektorów i o cenie, jaką płacą ci, którzy zbyt długo są na scenie. A jeśli chcesz usłyszeć więcej takich historii, kliknij subskrybuj. To jedno słowo znaczy dla nas bardzo wiele. Dzięki temu będziesz częścią społeczności ludzi, którzy szukają w mediach czegoś więcej niż skandali i plotek. Na naszym kanale znajdziesz historie o gwiazdach, które śmieszą, wzruszają i prowokują, ale przede wszystkim uczłowieczają. Bo wierzymy, że nawet w świecie blichtru i sławy wciąż można mówić prawdę. Każde polubienie, każdy komentarz, każda subskrypcja to nie tylko kliknięcie, To sygnał, że warto opowiadać te historie, prawdziwe, szczere, bez filtrów. Na koniec. Kuba Wojewódzki powiedział kiedyś: nie boję się śmierci, bo całe życie byłem jej trochę blisko, w śmiechu, w ironii, w samotności. Ale boję się jednego, że ktoś zapomni, że pod tym wszystkim byłem człowiekiem. Niech te słowa będą dla nas wszystkich przypomnieniem. Za każdym ekranem, za każdym nazwiskiem, za każdym uśmiechem w telewizji stoi człowiek, taki sam jak my. A jeśli chcesz nadal poznawać ich prawdziwe historie, te nieopowiedziane i szczere, zostań z nami. Subskrybuj, komentuj, dziel się, bo to właśnie dzięki Tobie możemy opowiadać historie, które mają znaczenie. Dziękujemy, że jesteś z nami.